Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie w tym międzyświątecznym czasie. A dzisiejsza konferencja jest podsumowaniem tych pierwszych 3 miesięcy funkcjonowania systemu kaucyjnego, ale też powiemy, co nas czeka w przyszłym roku. I tutaj zaczniemy od danych, ponieważ zebraliśmy ankiety od operatorów, z których wynika, że na koniec listopada w całym łańcuchu dostaw było już 60 milionów opakowań, z czego 2,5 miliona opakowań było w sprzedaży detalicznej, natomiast pół miliona opakowań zostało zwróconych. To oznacza, że w sprzedaży detalicznej mamy już 30-krotny wzrost w porównaniu do tego, co było na koniec października, czyli miesiąc wcześniej, i oznacza również 200-krotny wzrost w porównaniu do tego, jeżeli chodzi o te liczby w zebranych opakowaniach. Oczywiście mówimy tutaj o pewnej niskiej bazie, która była na koniec października, natomiast te liczby są bardzo wyraźnie pokazują, że nastąpił duży wzrost w liczbie opakowań i że system się rozwija tak, jak to przewidywaliśmy i jak to zapowiadaliśmy. Pokazuje to również, że w grudniu te dane będą jeszcze lepsze, dlatego że te 60 milionów opakowań, one są w całym łańcuchu dostaw, czyli mówimy tu również o hurtowniach, również sklepach, ale także restauracjach. W pierwszym kwartale przyszłego roku spodziewamy się kolejnego wzrostu i to oznacza dla klientów przede wszystkim to, że musimy patrzeć na te opakowania. Przy zakupie czasami możemy tego nie dostrzec, ponieważ czasem robimy duże zakupy, natomiast spójrzmy na to opakowanie po wypiciu napoju, czy nie należy je oddać w systemie kaucyjnym. I tutaj przypominam, że w systemie kaucyjnym są tylko te opakowania, które są oznaczone specjalnym systemem, specjalnym znakiem kaucji. Mamy świadomość tego, że niektóre sieci handlowe mają swoje promocyjne oferty i proponują swoim klientom zbieranie opakowań również nieoznaczonych kaucją. I oczywiście takie rozwiązania są tu również prośrodowiskowe, natomiast tutaj to sklep wyznacza reguły takiej promocji, czyli może na przykład wprowadzić zasady, że jest to wymiana tylko na voucher do realizacji w danym sklepie. W przypadku systemu kaucyjnego, w przypadku tych opakowań, które są oznaczone systemem kaucji, mamy prawo do zwrotu gotówki, mamy prawo do tego, aby oddawać opakowania bez paragonu, no i oczywiście możemy je oddać w dowolnym punkcie zbiórki w całej Polsce.
Teraz kończymy okres przejściowy i z perspektywy klienta w przyszłym roku zmieni się tylko jedno. Tych opakowań będzie coraz więcej. Spodziewamy się, że w pierwszym kwartale znowu nastąpi taka intensyfikacja ilości opakowań. Być może, że taka intensyfikacja będzie to również pod koniec roku, a wynika to przede wszystkim z tego, jak ten system kaucyjny jest skonstruowany finansowo. Ponieważ dla wprowadzającego, czyli dla producenta, ale również dla importera napojów, oznacza to, że od 1 stycznia będą wyższe opłaty produktowe. Tutaj przypominam, że producenci, importerzy mają cel na 2027 rok i ten cel wynosi 77% minimum selektywnej zbiórki opakowań w systemie kaucyjnym. Jeżeli wprowadzający tego celu nie osiągnie, to wówczas za każdy kilogram będzie wnosił opłatę produktową w wysokości złotówki za kilogram materiału bądź trzykrotność tej kwoty, jeżeli w ogóle nie wejdzie w system kaucyjny, czyli 3 zł za kilogram. To oznacza, że coraz więcej producentów będzie się na to decydować, ponieważ będzie to bardziej opłacalne. Natomiast warto też przypomnieć, że w sklepach nadal będą opakowania bez znaku kaucji i jest to całkowicie normalne. Tutaj ten system opiera się przede wszystkim na intensyfikacji finansowej. Na koniec chciałabym przypomnieć, że w systemie kaucyjnym są trzy frakcje odpadów opakowaniowych. To są butelki plastikowe do 3 litrów, puszki metalowe do 1 litra i butelki wielokrotnego użytku szklane do 1,5 litra. Mamy oczywiście wiedzę, że część posłów wychodzi z inicjatywą ustawodawczą, inicjatywą poselską, która ma de facto wydłużać okres przejściowy na butelki wielokrotnego użytku szklane, co de facto oznacza, że ci producenci mieliby możliwość kontynuacji swoich dotychczasowych systemów zbiórki. My jako Ministerstwo Klimatu i Środowiska będziemy się oczywiście odnosić do tego projektu ustawy, jak tylko on do nas oficjalnie wpłynie. I na zakończenie przypominam, że wszystkie aktualne informacje publikujemy cały czas na stronie systemkaucyjny.gov.pl. Dziękuję bardzo.